Hej, z tej strony Rowerowy. Witam Was na moim kanale. Herbatka musi być w kubku jak rowerowym. Fajnie się pije. Bardzo zdrówko. A dzisiaj będzie troszeczkę inny odcineczek. <clears throat> Będę chciał, tak jak pokazywałem na shorts, będę chciał tą całą ścianę tutaj zrobić. I tu sobie teraz będę próbował odmierzyć, ile będę potrzebował płyty plus minus OSB, czy tam jakieś takie płyty może podobnej do OSB, tutaj do warsztatu. I wychodzi na to, że będę potrzebował sobie kawałek tej szafki, taką płytę długą 2 metry długości i plus minus, żeby jeszcze zachodziła troszeczkę, nie musi być samego tego, taką, żeby zachodziła tutaj na przykład za stolik, to taką gdzieś metr, już mówię, tu jest, dobra, metr 50, a jakby było metr 30, metr 30, od metr 20 na przykład do metr, od metr, tak, od metr 20 do metr 50 długo, szerokości, przepraszam, czyli długa by musiała być dwumetrowa, no i szeroka tak od metr 20 do metr 50, nawet lepiej jakby było szersza, to my taką płytę potrzebuję od metr <clears throat> na dół metr 50 szeroka, a długa taka dwumetrowa jakaś tam płyta OSB, albo płyta taka, żeby po prostu na tą ścianę chcę to właśnie tutaj zrobić. To wszystko chcę pościągać, to wszystko chcę pościągać i porobić albo na płycie takiej jak tutaj coś OSB, albo na jakiejś takiej płycie podobnej do OSB, albo żeby była nawet gładka, to też by się fajnie wyglądało. Coś będę musiał patrzeć gdzieś w jakimś markecie budowlanym, w Bricomarché, albo przeważnie Bricomarché mają, nawet chyba docinają, tak mi się wydaje, nie jestem pewien. Tylko kurczę, będę musiał się dopytać, kto by mi ją tak dostarczył, tą płytę, taką jedną płytę, albo wziąć jeden całą taką maksymalnie większą i wtedy ładnie podokręcać do ściany na kołeczki.
Myślę, żeby jeszcze kupić parę, jedną taką parę, a może z jedną, dwie może te na magnesy. No i takie może jeszcze kuwetkę, nie wiem, zobaczymy. No i oświetlenia, bo muszę oświetlenia kupić. Tylko pomyśleć, kurczę, jakie do takiego warsztatu tu kupić, żeby też fajnie świeciły, a też były, wiecie, wydajne, tak? Też żeby wydajne, bo tutaj na przykład od ziemi do maksymalnie do sufitu chyba mówiłem metr coś tam 80, nie pamiętam, sprawdzimy ile jest. Maksymalnie do sufitu jest 1,85 m, czyli takie jakieś lampy. Kurczę, jest dużo na internecie tych lampów LEDowych. Nie wiem, czy to w ogóle takie, to musiało takie, wiecie, żeby świeciło fajnie, rozświetlało, na przykład mogła jedna lampa, żeby rozświetlała ładnie, świeciła tak mocno, wyraziście, żeby było jasno, żeby można było sobie tak pracować nad tym i rozbierać i demontować. I tak, płyta OSB. W pierwszej kolejności lampy oświetlenia. Jakieś dwie lampy takie. Nie wiem jeszcze jakie. Jakie by to były dobre. Z dwie lampy wystarczą, ewentualnie może jedna. Nie, z dwie lampki takie. Myślałem jakieś takie kwadratowe, ewentualnie takie. Są takie po metr chyba 20. Tylko jest dużo teraz tych LEDowych, nie? Więc LEDowych, albo takie, żeby były fajne światło. Więc będę musiał sprawdzić w tym markecie budowlanym, zobaczyć, czy będą takie w ogóle i pozamontowywać to wszystko. Tą ścianę całą zdemontuję. To wszystko podemontuję, poodkręcam, przykręcę płytę OSB, czy jakąś tam płytę i wtedy do tego sobie zrobię w pewnym punkcie na przykład, jak to się powiedzieć, zestaw kluczy i tym podobne, może jeszcze jakiś kontakt zrobię sobie. No nie wiem, będę myślał to na bieżąco, będę sobie to robił, bo będzie co robić najważniejsze, żeby to oświetlenie było. Wtedy sobie mógł tutaj już tę płytę, myślę, żeby tą płytę jakoś ogarnąć. No wiadomo, że te dostawa pewnie takiej jednej płyty to by wyszło pewnie <clears throat> z dwie takie płyty, albo trzy, zależy. To jest 15 km ode mnie.
A więc oni sobie chyba liczą prawdopodobnie. Ale dobra. Może sobie coś ogarnę. Zobaczymy na spokojnie. Na razie na spokojnie będę tutaj. Jak już będę miał materiały, to powstanie filmik, jak powoli powstaje. Jak sobie wszystko zakupię powoli, to wtedy wszystko będzie robione na bieżąco, że powstanie filmik, że skupione są materiały i będzie odcinek z serii Metamorfoza warsztatu piwnicznego, o. Więc ja myślę, że tak będzie najlepiej. No, tu tą ścianę, może coś jeszcze. Myślałem, żeby jeszcze tutaj, gdzie jest ten, zaraz wam pokażę, bo nie wiem, czy będzie widać. Chyba tak. Tu gdzie jest ten, mi się telefon nie chce. Sorry, nie ma takiej jakości. Dobra. Tutaj jest taki wolne miejsce. I one ma ileś tam. One ma chyba od narożnika tu ściany do narożnika tego ma 60, no liczmy 60 cm, czyli tutaj może jeszcze takie zrobić przedłużane stanowisko pracy. Ewentualnie zostawić to tak, kurczę. Nie, bo wtedy będzie większy stół roboczy, żeby na przykład sobie coś mógł tam, wtedy w jednym punkcie gdzieś tutaj, gdzieś w jednym punkcie tutaj jedna lampa na przykład, a w drugim punkcie kolejna, albo jedna taka przestrzałość długa, na przykład taka, albo dwie takie mniejsze, ale żeby to świeciło, wiecie, fajnie rozświetlało, albo jedna taka konkretna, no nie wiem, ja się na tym nie znam, może ktoś tam piszcie w komentarzach, a może macie jakieś gdzieś takie lampy, linki do takich lampów jakichś tam, a może gdzieś tam, nie wiem, bo mi się zawsze, wiecie, to musi być LEDowe, to tam jak LEDowe, tu jest piwnica to taki więcej, czasem jest chłodno, wilgotno, więc żeby to za przeproszeniem szlak nie trafiło też, nie? To może lepiej takie warsztatowe, konkretne lampy. No zobaczymy. Jak będziecie coś mieli, to piszcie w komentarzu. I taka pewnie seria powstanie Metamorfoza warsztatu piwnicznego, albo będzie metamorfoza warsztatu nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czy ta seria będzie fajna. Co myślicie o tym? Ja myślę, że na pewno. Na pewno się dużo tu zmieni. Na pewno przed demontażem będzie nagrane to wszystko, jak wyglądało. I już po demontażu, po robocie, już po końcowy filmik. Może jeszcze pewnie jakieś szczegóły pododaję. Muszę tam jeszcze parę rzeczy pooprzątać tu, żeby po prostu było fajnie wyszło. Zdrówko dla was.
I co? Kubeczek dobrze się pije, fajnie, bambusowy, czy jak to się tak zwał, tak zwał. Myślę, że będzie naprawdę fajny warsztacik. Chodzi tu najwięcej też o doświetlenie też, nie? No i zrobić sobie tę całą tą ścianę. Może coś tam jeszcze pododaję. I nie wiem, co tam jeszcze zrobię. Pomysł jest w miarę, ale muszę ogarnąć. Najpierw dostarczyć płytę OSB, zakupić takie jakieś lampy. Warto to bym musiał najlepiej to w markecie budowlanym zobaczyć jedną albo porządną, sobie odmierzyć. Więc chyba takie będzie, że będzie najlepiej kupić ten i posprawdzać w tych dwóch budowlanych Bricomarché i Mrówka, ale Bricomarché mają, mi się wydaje, ciut chyba większy wybór. Zobaczymy. Będę miał czas i podjadę to któryś tam ten. Może uda mi się tą płytę ogarnąć, to zaraz zakupię te lampy, żeby za jednym razem może przywieźć. Zobaczymy. Wyczekujcie odcinka. I co? Więc myślę, że ta metamorfoza będzie fajna, albo wyjdzie coś fajnego, albo też nie wyjdzie nic fajnego. Zobaczymy. Myślę, że na pewno dla mnie to dobry pomysł będzie to zrobić. No. A resztę dowiecie się z kolejnych odcinków, z czego zostały zakupione te, może te, jak to się mówi, materiały, czy też zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy jeszcze. Pozdrawiam Was serdecznie i piszcie w komentarzach co i jak, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję, jeśli chcecie widzieć taką serię w miarę troszkę odmienną niż rozbiórki, demontaż. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego, koleżanko i kolego.